Nie będzie Domu Kultury.
Nie będzie.
Nie będzie biblioteki.
Nie będzie.
Nie będzie centrum przesiadkowego.
Nie będzie.
Ani nie będzie nowego Domu Kultury.
Nie będzie.
Przynajmniej do maja.
Nie będzie niczego.
A konkretnie, biblioteka i Dom Kultury, ten, który znamy aktualnie, przenoszą się na jakiś czas do gimnazjum. Jest to związane z budową nowego Domu Kultury, który aktualnie też nie będzie.
I przebudową starego budynku pod nową bibliotekę.
Dokładnie. Witamy w szóstym odcinku.
Dzień dobry.
A, przepraszam. Pani radnej Micoty również nie będzie.
Będzie pan Rogowski.
Zapraszamy. A więc zacznijmy od stypendiów.
Więc ustalono kwoty bazowe dla stypendiów sportowych i artystycznych. I tutaj, Karolu, co to jest w ogóle ta kwota bazowa i dlaczego tak to wyliczamy?
Kwota bazowa jest to jakby podstawowa kwota stypendium na jedną osobę. Ona oczywiście będzie się różnić w zależności od osiągnięć po prostu danej osoby, więc to nie jest tak, że każda jedna osoba objęta stypendium dostanie dokładnie tą kwotę. Jaka kwota to będzie?
I już tutaj Ci przeczytam, to jest tak, pięćset trzydzieści pięć złotych i dwadzieścia jeden groszy dla stypendiów sportowych oraz osiemdziesiąt trzy złote i trzydzieści trzy grosze dla stypendiów artystycznych.
No właśnie, i co nam się tutaj narzuca? Bardzo duża dysproporcja, to jest mniej więcej osiemdziesiąt pięć procent do piętnastu procent na rzecz stypendiów sportowych, czyli no, sportowcy, jak widać, są tu bardzo mocno faworyzowani względem artystów. Z niewiadomej mi przyczyny w sumie.
Taka ciekawostka, ta kwota już została dwukrotnie dla artystów zwiększona.
Zgadza się. Bazowo to było jeszcze o połowę mniej, około czterdzieści siedem złotych.
Czyli tutaj mamy dwukrotne zwiększenie, z czego też wynikało, że budżet gminy też zostanie zwiększony, zmiany będą w budżecie.
O osiem tysięcy sto sześćdziesiąt osiem złotych dokładnie zwiększono kwotę na stypendia. Dlaczego jest taki podział? Tego tak naprawdę nikt nie potrafił wyjaśnić, aczkolwiek trzeba dodać, że radni się zgodzili, że ta dysproporcja jest odrobinę zbyt duża między tymi dwoma rodzajami stypendiów i należy ustalić jakieś bardziej czytelne warunki przyznawania tych stypendiów.
Miejmy nadzieję, że w przyszłych latach będzie bardziej zrównane i nie będzie podziału na lepszych i ciutkę gorszych.
<laughs> Dokładnie. Na sesji Rady Miejskiej oczywiście nie obyło się bez pewnych przepychanek słownych. Chodzi oczywiście o co? Jak nie wiadomo, o co chodzi?
O pieniążki.
Dokładnie. Niektóre organizacje były bardzo zadowolone z kwoty dofinansowania, te drugie odrobinę mniej. No i doszło tutaj do pewnych sporów, ale tak naprawdę te kwoty już jakie są, takie są. Tutaj burmistrz, myślę, w miarę rozsądnie to podzielił. Niestety, jak zwykle, nie starczyło dla wszystkich, więc musieli to dzielić. Aktualnie stypendia tak wyglądają.
Uchwała została przyjęta. Tyle w temacie stypendiów.
A więc kolejnym tematem na naszej sesji były drogi. To drogi powiatowe,
Zapytają Państwo, dlaczego gmina Łapy buduje drogi powiatowe? Otóż odpowiadamy, nie buduje.
a jedynie daje pieniądze na pomoc w projektowaniu tych dróg.
A konkretnie siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych, co stanowi dokładnie pięćdziesiąt procent kosztów y, drogi między Daniłowem Dużym a Daniłowem Małym.
Projektu drogi.
Projektu drogi między Daniłowem Dużym a Małym. Tutaj warto jeszcze dodać, że ten projekt, a konkretnie ta budowa tej drogi może uzyskać dofinansowanie osiemdziesiąt procent. Więc wybudujemy to za koszt własny, a właściwie powiat wybuduje za dwadzieścia procent realnej kwoty inwestycji. Dorzucimy również powiatowi kolejne dwadzieścia tysięcy. Za co tym razem?
Za opracowanie mapy dla obrębów mniejszych miejscowości, takich jak Łapy Dębowina, Płonka Kościelna i Wólka Waniewska.
O co chodzi? Chodzi o to, że na tych terenach nie istniały do tej pory dobre, dokładne elektroniczne mapy. I ten właśnie projekt jest to długoterminowy projekt, który fragment po fragmencie, obszar po obszarze właśnie digitalizuje te miejsca do wersji cyfrowej. Będziemy mieli dokładniejsze mapy szybciej, taniej, lepiej.
Prawie jak na YouTubie albo Google.
Z innych rzeczy zostało ustalone pensum pracy nauczyciela, a konkretnie pedagogów, psychologów, logopedów, terapeutów pedagogicznych i doradców zawodowych zatrudnionych w szkołach na dwadzieścia dwie godziny oraz nauczycieli pracujących w przedszkolach na dwadzieścia pięć godzin. Czyli po prostu ile godzin lekcyjnych bądź bezpośrednio z uczniami będą ci nauczyciele pracować. Co więcej, ustalono kwotę stu czterech tysięcy dofinansowania form doskonalenia zawodowego, czyli dofinansowania dla nauczycieli na to, że nieustannie muszą się dokształcać, gmina odrobinę z tego dokształcania zwraca.
A więc na posiedzeniu Rady Miejskiej ustalono także, że można sprzedać parę nieruchomości i posesji, które należą do gminy, więc sprzedano nieruchomość przy ulicy Dolnej pięć i jest to nieruchomość, którą właściciel, najemca, dzierżawca posiada od lat prawie pięćdziesiątych tutaj i została sprzedana za osiemdziesiąt osiem tysięcy czterysta złotych.
Bardzo mała działeczka chyba,
Tak, to jest bardzo malutka tam.
którą ta, ta osoba dzierżawiła już.
Oj, od lat pięćdziesiątych tam było zaznaczone, więc to jest naprawdę długi czas, należy jej, tej, się tej osobie. Oraz y, zezwolono na sprzedaż mieszkania y, przy ulicy Armii Krajowej jeden przez siedemnaście i to jest mieszkanie, tam czterdzieści parę metrów z tego co pamiętam posiada i zostanie sprzedane za dziewięćdziesiąt osiem tysięcy pięćset złotych, ale z bonifikatą dziewięćdziesięcioprocentową, czyli od tej kwoty odejmujemy dziewięćdziesiąt procent i to jest realna kwota, za którą najemca ją kupuje. Mieszka tam od lat osiemdziesiątych.
Oczywiście na całej sesji Rady Miejskiej było też mowa o przygotowaniach do realizacji inwestycji w dwa tysiące dziewiętnastym roku i tutaj burmistrz zapewnił, że jeżeli zostaną jakieś środki i będzie możliwość budowy drogi, to on bardzo chętnie będzie kontynuował tradycję budowy drogi w pierwszeństwie z y, partycypacją kosztów mieszkańców.
Tak, tylko że ci mieszkańcy wpłacili te środki już jakieś dwa lata temu i nadal dzielnie szukają środków na budowę, co jest trochę nie halo.
No niestety niektórzy bardzo długo już tutaj mieszkańcy czekają na, w swojej kolejce, wpłacili już z tej partycypacji sporo pieniędzy i to naprawdę odwleka się już kupę czasu w Łuchowie, w Łapach.
Tak. Ulica Mokra w Łapach bodajże dwa czy trzy lata temu mieszkańcy wpłacili kilkadziesiąt tysięcy, zrobili za własne pieniądze dokumentację. Obiecano im budowę tej drogi, no i na razie niestety obiecano.
I stawiam, że na razie się to będzie odwlekać, niestety brakuje pieniędzy w kasie gminnej.
Tak, więc tutaj no, koronnym argumentem jest brak pieniędzy i tak naprawdę kiedy te inwestycje ruszą drogowe, na pewno nie w tym roku, może dwa dwadzieścia, będziemy informować. Odniesiono, no przynajmniej ze strony radnych niezależnych i naszego Podlasia, kolejny sukces. Jaki?
Więc radni przyjęli plan prac komisji rewizyjnej i tutaj mamy no szokujący dość wynik, bo cały klub radnych PiS wstrzymał się od głosu.
Tak, myślę, że nie jest to jakimś wielkim zaskoczeniem, ponieważ w styczniu zagłosowali przeciw. I teraz o co chodzi? Ponieważ musieli zagłosować, jakby dopuścić pracę tej komisji, ponieważ no, prawo tego wymaga, radni, komisja niezależna ma prawo kontrolować te ośrodki. Gdzie jest problem? Po ostatnich przepychankach radnych niezależnych z dyrektorem Domu Kultury mamy pewne obiekcje, czy te kontrole na pewno będą uczciwe, a może nie tyle co uczciwe, co nie za bardzo uczciwe, ponieważ z tego może się wytworzyć pewnego rodzaju personalna wandeta, czyli po prostu będą szukać, aż coś znajdą. Miejmy nadzieję, że tak nie będzie. Miejmy nadzieję, że te komisje, jeżeli nic nie znajdą, odpuszczą. Najpierw zostanie skontrolowany Dom Kultury, potem zostanie skontrolowany M O P S i następnie będzie skontrolowane przetargi w roku dwa tysiące osiemnastym i siedemnastym.
I siedemnastym.
Miejmy nadzieję, że zostanie to przeprowadzone rzeczowo i rzetelnie, aczkolwiek mam co do tego pewne wątpliwości.
Warto wspomnieć, że no niestety przez ostatnich parę kadencji nie dopuszczano komisji rewizyjnych do kontroli, więc nie wiemy, jak to się będzie toczyć w tym wypadku.
Tak, były bodajże jedynie chyba dwie rewizje przez ostatnie lata.
Nie można by tego nazwać tak dokładnie kontrolami ani czymkolwiek, bo wyglądało to jak skakanie po łebkach. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać teraz. No, są to pieniądze publiczne, na pewno trzeba to kontrolować, więc tutaj tego nie ukrywamy.
Tak. To z jednej strony należy to kontrolować, jest to publiczne pieniądze, z drugiej strony należy uważać, żeby jakieś personalne tutaj, prawda, e, niesnacki między pewnymi osobami nie doprowadziły do nadużyć.
Więc kontrolować, ale z głową.
Tyle w temacie kontroli. W kwestii odejścia radnej niezależnej Joanny Micoty.
Więc po odejściu pani Micoty ktoś musiał zastąpić jej miejsce. I kolejnym na liście tutaj kandydatów niezależnych jest pan Andrzej Rogowski, który osiągnął drugi wynik po pani Micocie. I pan Rogowski został zaprzysiężony już jako radnego i od razu włączony w, za, w skład komisji.
Rewizyjnej oraz finansów i oświaty.
Tak.
Dwu, dołączył za panią Micotę do dwóch komisji.
I tutaj no, bez żadnych rewelacji, po prostu normalna zmiana na polu bitwy. Tak.
Dziękujemy za obejrzenie szóstego odcinka.
I prosimy, żebyście udostępniali nas na swoim Facebooku tym razem, a nie tylko lajkowali.
Udostępnianie o wiele bardziej zwiększa nam zasięg, a myślę, że i nam, i Państwu zależy na tym, żeby informacja dotarła do jak najszerszego grona odbiorców.
Więc klikamy, udostępniamy, dziękujemy.
Do usłyszenia.
Do widzenia.